Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Lwa i zapraszam do wysłuchania Waszego czytania na marzec. To będzie rozkład na najważniejsze aspekty naszego życia, który można oglądać w całości albo wybrać tylko te aspekty, które Was najbardziej interesują. Bardzo dziękuję wszystkim, kto mnie ogląda, kto subskrybuje ten kanał, kto pisze komentarze. Również zachęcam nowych widzów albo widzów, którzy oglądają moje czytanie, ale nie subskrybują kanału, do zasubskrybowania, ponieważ w taki sposób będziecie na bieżąco z nowymi filmami i będziecie uczestniczyć w rozwoju kanału i też jest tu swojego rodzaju taki energoobmian. Przypominam, że warto też obejrzeć swój znak księżycowy, swój ascendent, ponieważ tam też uzyskacie dla siebie informacje. Przechodzimy do rozkładu. U nas będzie przesłanie z wyroczni Mądrości Głupca. Rozkład zrobimy na tarocie i niespodzianki miesiąca albo najważniejsze wydarzenie miesiąca weźmiemy z kart Lenormand.
Wasze przesłanie. Głupiec umiejętności. Wkładaj większy wysiłek. A przesłanie, które mówi, że tutaj do czegoś trzeba będzie podejść bardzo poważnie, do czegoś się przyłożyć, tutaj olać jakąś sytuację, jakąś rzecz, jakiś problem, nie da się. Jeżeli chcesz to rozwiązać, po prostu do czegoś trzeba się przyłożyć, trzeba naprawdę na coś popracować. Czy to dosłownie praca zawodowa, czy to praca w aspekcie na przykład zmiany w jakiejś sytuacji. Może rzeczywiście tutaj jakiś wysiłek po prostu będzie wymagany, a nawet fizyczny albo jakikolwiek inny, co dla Was jest praca, co dla Was jest taka, powiedzmy, takie zaangażowanie swojej energii, swojego czasu nawet. No innymi słowy, na coś trzeba popracować, samo się nie zmieni, samo na głowę nie spadnie. Tendencja na ten miesiąc. Pokazano, że dużo tutaj takich energii, że coś może się przykładać w terminie, jest jakieś zawieszenie, ale to też dobry czas dla przemyślenia, dla tego, żeby przeanalizować, jak dalej postępować, zaplanować sobie swoje dalsze kolejne kroki. Sprawy dotyczące zdrowia tutaj mogą być bardzo ważne, bądź w jakichś sytuacjach jest przerwa. Na, na przerwie na przykład, na pauzie jest jakaś relacja, bądź przerwa odnośnie jakiejś sytuacji. No i przesłanie takie, że jeżeli na tą, tą sytuację chcesz, żeby coś się zmieniło, coś naprawiło, yy, albo no, zakończyć tą sytuację, to tutaj odkładanie na dalszą przyszłość nie będzie yy, dobra strategia. Tutaj maksymalnie trzeba w to się zaangażować i po prostu zrobić, co trzeba zrobić. <clears throat> To dotyczy wszystkiego, czy to zdrowie, czy to sprawy u nas romantyczne, czy zawodowe. Bo tutaj potrzebny jakiś wysiłek i zaangażowanie się. Też dla Was mogą tutaj mieć miejsca, na przykład jakieś instytucje zdrowia, jakieś miejsca, gdzie ludzie odpoczywają. Może ktoś będzie praktykować medytację bądź inne sposoby, na przykład na oczyszczenie, na uzdrawianie, na wzmocnienie swojej energii, swojej witalności. No albo czekanie na coś, czekanie, kiedy już to się zmieni, kiedy coś tutaj zacznie się dziać.
Co odchodzi, co przychodzi? As mieczy odchodzi. Jakaś sytuacja konfliktowa, spór, jakieś papierowe rzeczy tutaj możecie załatwić, prawne aspekty, notarialne rzeczy, wszystko, co dotyczy instytucji, jakieś tam pisma na przykład oficjalne. To też jakaś decyzja, decyzja, pomysł, który przyszedł do Was. No, możecie jakby postanowić to realizować, jakiś pomysł, ale jest ryzyko też, że po czwórce mieczy, że będziecie odkładać. Nie, nie teraz, może później. Nowe rzeczy, trójka pentakli, interesująca współpraca, to też rzeczy, które dotyczą twórczości, które dotyczą kupna, na przykład jakieś usługi, to też mogą iść remonty, wspólna praca na coś, na osiągnięcie pewnych celów. Sfera zawodowa. Koło fortuny, paź pentakli i karta kochanków. Takie karmiczne energie, co wskazuje na to, że w pracy szykuje się jakaś zmiana. I ta zmiana może powodować jakieś dodatkowe dla Was obowiązki, bądź nowe obowiązki, bądź może postawić Was przed wyborem. Również zmiana może dotyczyć ludzi, z którymi pracujecie. Może się zmienić otoczenie. Chyba ktoś z Was jest na przykład teraz na etapie, że zastanawiacie się, czy nie zmienić coś odnośnie pracy. Może chodzić na przykład o przejście na własną działalność, czy rezygnacja z, na przykład z obecnej pracy. Może ktoś być na zwolnieniu w tym miesiącu. Albo potrzebować większego odpoczynku i czas, więcej czasu na to, żeby się zrelaksować i wrócić do najlepszego stanu. Również pokazane, że odnośnie pracy mogą zadziewać się takie procesy tak zwane karmiczne, prawo przyczyny i skutku, kiedy albo powtarza się jakaś sytuacja, która miała już miejsce kiedyś i tutaj wybór jakby może zależeć od Was, od Waszych decyzji. Może tak być, że nie wszystko będzie zależeć od Was, ponieważ koło fortuny daje takie wydarzenie losowe, kiedy co jest, to jest. Jakby my możemy to tylko zaakceptować i zmienić tylko swoje nastawienie do tego. Koło fortuny nieraz też pokazuje jakieś um, Rzeczy, które od, dotyczą lokalizacji. Albo to dotyczy odległości, z, zmiany lokalizacji. Tak też tutaj u niektórych może przełożyć się na rzeczywistość. Może ktoś szuka teraz pracy. No my robimy rozkład bardziej dla tych, kto, je, kto ma już pracę, dla tych, kto szuka pracy. Pokazane, że jakaś propozycja dla Was będzie dana, przy czym ona dana z góry, to jakby los stawia dla Was tą propozycję na Waszej drodze. Finanse, sprawiedliwość, umiarkowanie i trójka mieczy. No przede wszystkim tutaj jakaś sprawa finansowa może Was martwić. Czy yy, to powiązane z, z bankiem, czy z, jako, z jakimś urzędem, instytucją prawną. Może ktoś teraz przechodzi sytuacje na przykład sądowe, bądź sytuacje, gdzie trzeba coś załatwić z urzędem. No to różne rzeczy tam. U kogoś na przykład jakieś dofinansowania, emeryturę prawidłowo naliczyć, jakieś tam zdrowotne i tak dalej. Że coś tutaj w papierach, w urzędach prawnie trzeba uregulować, albo to dotyczy jakiejś bankowości. Może jakieś papiery złożyć. Pokazano, że coś się przedłuży. Jakby na coś tutaj, na to, żeby ogarnąć jakąś sprawę finansową, po prostu potrzebne więcej czasu. No i możecie po prostu troszeczkę być rozczarowani czymś, z jakąś biurokracją możecie się spotkać. Także coś się przedłuża, że coś się przekłada, że mogą was wysyłać do jakiejś jeszcze instancji. I troszeczkę idzie rozczarowanie, mianowicie powiązane z jakimiś strukturami prawnymi, z instytucjami, z bankami. Tak jakby spodziewałam się, że, że to będzie bardziej interesująca współpraca. Może tutaj chodzić o jakieś kredytowe rzeczy. Więc kto stara się o kredyt, też przy takich energiach tutaj trzeba do, dokładnie wszystkiemu się przyglądać, ponieważ jest ryzyko tutaj no, nie być zadowolonym albo z procesu, albo z tych, powiedzmy, warunków. Może ktoś odwrotnie chce spłacić coś szybciej. Sprawiedliwość też może nieść sytuację, kiedy po sprawiedliwości wam coś należy, tak, co wam nie było oddane i może iść proces, że wam to się naliczy, że to wam się uda odzyskać, ale pokazano, że może to iść poprzez stres, poprzez jakieś mm, takie rzeczy e, W kimś możecie się rozczarować i może to być za długo. I więc tutaj ważne nie stresować się, pozwolić jakby, żeby to szło jakby z nurtem. Może będziecie jakieś rzeczy kupować na raty, też przy karcie Sprawiedliwość, jakieś takie papierowe rzeczy. No znów takie to, co Wam należy, to dostaniecie. A co dotyczy sfery miłosnej. No tutaj niektóre z Was mogą mieć relację, która utknęła w martwym punkcie. Albo ona jest taka stabilna, wszystko jest, wszystko łatwo przewidzieć, co będzie dalej. Albo jest po prostu przerwa, że ktoś do kogoś się nie odzywa, bądź nie ma rozwoju. Pokazano, że to będzie dobrym miesiącem, żeby dostrzec. Tak, ta przerwa albo ta stagnacja odnośnie relacji może dać Wam do myślenia takie rzeczy, co prawda, co iluzja, co w tej relacji, w tej osobie jest prawdziwe, co dostrzegam, czego nie dostrzegam, a co może domyślam. A może ktoś może tak na Was wpływać, że po prostu domyślacie jakieś rzeczy, bądź zaczynacie wyobrażać, marzyć o jakichś rzeczach. Tutaj dużo takich marzeń. Oczywiście to może być i pozytywne rzeczy, kochani. Jeśli jesteście w dość w miarę zdrowej, normalnej relacji, to możecie tutaj po prostu wspólnie ze swoim partnerem, partnerką marzyć o jakichś rzeczach na przyszłość. I siódemka kielichów to dość taka interesująca energia, kiedy mamy dużo różnych propozycji. A może to spróbujemy, a może to spróbujemy, a może tak będziemy sobie przyszłość układać. Jakby dużo takich marzeń. Też tutaj dość taka idzie aktywna męska energia, czyli władczość partnera. Nawet jeżeli wasz partner życiowy na co dzień jest w takich bardziej łagodnych energiach, to tutaj może pokazać swoje takie, powiedzmy, męskie ja. Tak, może na, jakby mu na czymś zależeć i on może was chcieć przekonać do jakiejś rzeczy, że on ma rację, że tak było. Może też wam przedstawiać jakieś swoje plany, marzenia na dalszą przyszłość. No, tak to może u nas się przełożyć na rzeczywistość. Oczywiście, jeżeli osoba taka, która oszukuje, która fantaz- fantazjuje, to oczywiście tutaj trzeba no, po prostu mocno się przyjrzeć.
Może też tutaj mogą mieć miejsce takie sytuacje, że ktoś albo coś przeszkadza w tej relacji. Często po siódemce buław idą jakieś plotki, jakby ktoś się wtrąca w relację. <clears throat> Jakby tutaj trzeba pokonać jakiś czynnik stresujący, to co przeszkadza poczuć jakby poczuć szczęście, zadowolenie w tej relacji. W relacji. Możecie razem z partnerem o coś walczyć, także to nam należy i o to, o to możecie walczyć. Jakby tutaj trzeba pokonać jakiś problem. Możecie na to razem pracować. Dla singli karta cesarza mówi o tym, że tutaj bardzo poważna osoba może w, może w waszym polu się pojawić. Osoba może zajmować jakieś stanowiska, to tak jak energia osoby takiej przełożonej, dyrektor na przykład jakiś nawet tak, albo osoba, która jest w takich konkretnych męskich energiach, która nadaje się na męża, na partnera życiowego. Zdrowie, samopoczucie. I tutaj, moje drogie lwy, jest konkretne przesłanie, że na sferę zdrowia trzeba zwrócić baczną uwagę. Pokazano, że tutaj albo będziecie mieli do czynienia z, ze służbami zdrowia, albo po prostu nie zawsze samopoczucie jest dobre. Trzeba więcej odpoczynku, trzeba po prostu z uważnością, z szacunkiem, z miłością podchodzić do siebie. Jest ryzyko e, gdzieś nawet i na zwolnienie pójść, albo po prostu mieć silne zmęczenie i po, poczucie, jak, jak człowiek opada z sił. Tam robi, robi coś i później już opada z sił. To jest taka energia dziesiątki mieczy. Też trzeba być dość uważnym, jeżeli chodzi o traumatyzmy. Tak, tutaj gdzieś się nie wspinać, nie ryzykować bez jakiejś mega ważnej potrzeby. Oczywiście wieża to też negatywny wpływ konfliktowych sytuacji, kiedy w nas wszystko się gotuje, kiedy w nas jest niezadowolenie, my widzimy niesprawiedliwość, ja chcę coś zmienić, a nie udaje mi się zmienić, ja to o tym wszystkim myślę. To oczywiście nie robi nam dobrze.
Tutaj może chodzić o to, że boicie się coś stracić, bądź strach jakiś, że nie wiem, komuś coś się stanie, że coś się skończy. To może powodować, powodować złe samopoczucie po prostu. I kiedy jesteśmy długo w złym samopoczuciu, kiedy mamy dużo strachu, dużo stresu, zawsze u nas się kręcą złe myśli, to oczywiście będzie źle wpływać na nasze ciało fizyczne. Wszystko zaczyna się z energetyki. Najpierw idą uszkodzenia, deformacje w naszych ciałach energetycznych, później, jeśli to trwa długo, tam miesiące, lata, no to wcześniej albo później przełoży się i na fizyczne ciało. Więc tutaj przesłanie takie, żeby dbać o siebie, na ile to się da, jakby w waszej e, sytuacji. Co dobrego, co was pocieszy? Uregulowanie jakiegoś konfliktu to też sytuacji, gdzie mogliście odczuwać przegraną, porażkę. Zobaczycie, że to nie jest taka porażka, jak wam się wydawało, albo jakaś porażka wyjdzie na wasze dobro. To też sytuacja, że może was ktoś usłyszy. Ten, kto właśnie was nie słyszał wcześniej, usłyszy wasz przekaz. Co może być za minusem, ale oczywiście nie musi. Oj, siódemka mieczy. No wiecie, jakaś nierównoznaczność. To sytuacja, kiedy możecie dużo od siebie dawać, nie dostawać nic. To sytuacja, kiedy wam ktoś coś podkrada. Czy dosłownie jakieś a, rzeczy, pieniądze, czy energię. To też energia to jedna z najcenniejszych rzeczy tutaj. I o to też chodzi. Jest dużo i struktur, i ludzi, którzy polują na tą energię. I tutaj po prostu sytuacja, gdzie wam coś zabierają, bądź jest konkretna osoba, która was okrada. Bądź sytuacja, gdzie jest niesprawiedliwość. Gdzie jest niesprawiedliwość, no to samo co kradzież, tak? Uważać na kłamstwo tutaj, uważać na kłamstwo, na nierównoznaczność. Też jeżeli jesteś w takich sytuacjach, że musisz kłamać, jakoś, no są różne sytuacje, to też jakby no, dla ciebie niezbyt korzystne.
To też może chodzić o takie sytuacje, że ktoś kogoś obwinia o kłamstwo. A tam nie zawsze chodzi o kłamstwo, że każdy ma swoje, swoje postrzeganie tej rzeczywistości. Jeżeli ludzie mają zbyt różne postrzeganie rzeczywistości, to oni będą siebie nawzajem obwiniać. Ty kłamiesz, ty kłamiesz. Takie obwinianie o kłamstwo. Jaka jest rada? Karta Słońca. Skup się na pozytywach. Może potrzebne Tobie dosłownie ciepło, wyjście na zewnątrz w czasach, kiedy jest dobra pogoda, kiedy jest słońce. To Twoja energia, bycie w centrum uwagi, to może Tobie pomagać. To jakieś występy na przykład, to duże projekty, duże rzeczy. Jakby stawianie takich optymistycznych i dość ambitnych celów. Taka jest rada. I Słońce też mówi o tym, że wybieraj to, co dla ciebie dobre, co naprawdę dla ciebie dobre, co ciebie będzie cieszyć. Tutaj mm, troszeczkę taki zdrowy egoizm. Zdrowy egoizm, mówi to przesłanie. Gdzieś w jakiejś sytuacji siebie trzeba postawić w centrum. Ja słońce, wszystko dla mnie. I wtedy będziesz słońcem i będziesz mogła po prostu ocieplić, otulić swoją tą potężną energetyką wiele ludzi, wielu ludziom pomóc. Zobaczymy najważniejsze wydarzenie marca dla Was. Albo niespodzianki marca. Można wybrać jedną z trzech, albo oglądać w całości, albo wybrać dwie opcje. Numer jeden. Czeka jakaś niespodzianka, coś nowego będziesz zaczynać. To nowe może się wiązać z kobietą, bądź jakiś nowy etap w Twoim życiu, mianowicie jako dla kobiety. Również to coś, co dotyczy dzieci, wnuki. No, z dziećmi to u nas są jakieś niespodzianki, jakieś wydarzenia, które będą dotyczyć dzieci albo młodszych osób, bądź jakiś nowy projekt tutaj będziesz rozpoczynać. Numer dwa. Koniczyna i góra.
Góra mówi o jakimś problemie, że jest jakiś problem, który hamuje twoje szczęście, twoje powodzenie, że nie możesz na maksa czerpać z tego, co daje jakby, co dał ci los. Może chodzić o to, że odkłada się coś w terminie, idą opóźnienia, ktoś się spóźnia, bądź to twoja decyzja, że coś postanowisz od, odłożyć. Jakby coś zostaje w zawieszeniu. Góra też mówi o tym, że jest jakiś cel, który dość ciężki w osiągnięciu. Możesz do niego dążyć. I los będzie temu sprzyjać, że go osiągniesz. Natomiast trzeba mieć świadomość, że to dłuższy proces, to cel jakiś długoterminowy, to coś, zanim to osiągniesz, to się namęczysz. Ale to jest możliwe. Może ktoś w góry się szykuje, to też taka opcja, kochani. Może szykuje się jakaś podróż, dosłownie to podróż może być w góry, albo jakaś interesująca podróż, tylko tutaj e, jakieś trudności mogą być, ale da się to ogarnąć, ponieważ los sprzyja temu. E, twoje najważniejsze wydarzenie albo niespodzianka, dom i kotwica. Że coś się uspokoi odnośnie jakiegoś członku rodziny, albo uspokaja się, harmonizuje się, tak jakby stabilizuje się sytuacja odnośnie związku rodziny, konkretnego członka rodziny, odnośnie nieruchomości. Może chodzić o zakup czegoś, co potrzebne dla domu. Jakiś sprzęt na przykład, coś, co dotyczy remontu, stworzenie bardziej harmonijnej, takiej um, pięknej atmosfery w domu. Na przykład jeżeli sprzedajesz jakąś nieruchomość, to tutaj pokazano, że przy kotwicy spowolniony proces odnośnie sprzedaży albo kupna nieruchomości. Może chodzić też, że będziesz iść na, do tego, żeby się ustatkować na przykład. Jeżeli szukasz dla siebie odpowiedni dom, odpowiednie mieszkanie, tak, gdzie zamieszkać, to jakby tutaj ciebie będą prowadzić, że może odnajdziesz tą nieruchomość, to miejsce, gdzie dla ciebie będzie dobrze. Bardzo dziękuję wszystkim, kto był ze mną. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.